Wysokie temperatury, które pojawią się trzynastego i czternastego sierpnia w Polsce, szczególnie południowej, zachodniej i centralnej, będą utrzymywały się przez dwa dni. czternastego piętnastego sierpnia według aktualnych wyliczeń to będą dni z najwyższymi temperaturami. szesnastego sierpnia prawdopodobnie nastąpi wyparcie tych bardzo ciepłych mas powietrza przez powietrze zdecydowanie chłodniejsze. Zobaczcie zresztą tutaj mamy temperatury właśnie szesnastego, gdzie jeszcze w Polsce południowo-wschodniej trzydzieści trzydzieści dwa stopnie Celsjusza będą prognozowane, natomiast w Polsce północno-zachodniej już te temperatury niższe, dwadzieścia do dwudziestu czterech stopni Celsjusza. Co więcej, widać jest doskonale front atmosferyczny, który będzie przemieszczał się z Polski północno-zachodniej do Polski południowo-wschodniej, przynosząc nam opady deszczu, burze i owo ochłodzenie. Więcej szczegółów dotyczących tych, tej sytuacji znajdziecie niedługo na naszym kanale Łowcy Burz Paweł i Marta. Zapraszam serdecznie.